Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wyglądałby świat, gdyby ktoś nie wymyślił, wiesz, czegoś banalnego, jak guzik albo koło? Dziś opowiem wam historię jednego wynalazku, który zmienił bieg świata, a o jego twórcy prawie nikt nie pamięta. Gotowi na podróż w czasie i technologii? No to zapnijcie pasy. <laughs> Ups, pasów też jeszcze wtedy nie było. Przenieśmy się na chwilę do roku 1790. Wyobraź sobie, świat jeszcze nie zna elektryczności, internetu, a nawet TikToka. Ludzie podróżują konno, korespondują listownie, a jeśli chcą posłuchać muzyki, muszą, no cóż, albo sami śpiewać, albo słuchać kogoś w tawernie. Ale jest jeden problem – transport. Towary muszą być przewożone na masową skalę, a zaprzęgi konne zwyczajnie nie wyrabiają. Ludzie zaczynają marzyć o czymś szybszym, bardziej efektywnym. I wtedy na scenę wchodzi bohater naszego odcinka. Człowiek z głową pełną pomysłów, choć z kieszeniami pełnymi powietrza. Poznajcie Williama Murdocha, Szkota, który nie miał może PR-u jak Elon Musk, ale za to miał jedną przewagę. Niezachwianą wiarę, że para wodna może zrobić coś więcej niż gotować herbatę. W 1784 roku William wpada na pomysł stworzenia lokomotywy parowej. To nie był pierwszy raz, gdy ktoś myślał o wykorzystaniu pary, ale Murdoch poszedł krok dalej. Zbudował prototyp małego pojazdu napędzanego parą. Problem? Jego pracodawca, James Watt, tak, ten od jednostki miary mocy, nie był zachwycony. Obawiał się, że wynalazek Murdocha odciągnie uwagę od jego własnych projektów. Co zrobił Murdoch? Zamiast się poddać, zaczął testować swój wynalazek nocami. Wyobraźcie sobie, w mrocznych alejkach Kornwalii ludzie nagle widzą dziwaczne urządzenie pędzące, buchające parą. Plotka głosi, że kilku przechodniów wzięło to za demona. Chociaż Murdoch nie zdołał wypromować swojego wynalazku, jego pomysł zapoczątkował rewolucję przemysłową. Wkrótce inni wynalazcy, jak George Stephenson, rozwijali ideę lokomotyw parowych, które stały się podstawą kolei. A kolej? No cóż, bez niej trudno wyobrazić sobie rozwój miast, przemysłu, a nawet naszego współczesnego świata. Ale pomyślcie o tym, gdyby nie nocne eksperymenty Murdocha, być może ktoś inny wymyśliłby lokomotywę kilka dekad później. Jak wyglądałby świat bez kolei? Może transport masowy rozwijałby się znacznie wolniej, a przewożenie towarów na duże odległości wciąż opierałoby się na zaprzęgach konnych.
Gdyby William Murdoch mógł dziś do nas zadzwonić, pewnie powiedziałby coś w stylu: Hej, robiłem, co mogłem, ale nie miałem TikToka, żeby pokazać prototyp. A my moglibyśmy mu odpowiedzieć: William, spokojnie. W dzisiejszych czasach wystarczy jedno viralowe wideo, żeby ktoś skopiował twój pomysł i zarobił miliony. Historia Williama Murdocha uczy nas dwóch rzeczy. Po pierwsze, wielkie wynalazki często zaczynają się w garażu, albo w jego przypadku w ciemnej uliczce. Po drugie, nie zawsze to pionier zbiera laury. Czasem trzeba mieć pomysł, trochę szczęścia, no i dobry PR, którego swoją drogą sam nie mam, więc gdybyście mogli, to zasubskrybujcie, polubcie albo wyślijcie ten podcast znajomym. William by się ucieszył, a ja trochę mniej płakałbym w poduszkę. Więc jeśli kiedykolwiek wpadniecie na pomysł, który wydaje się zbyt szalony, pamiętajcie o Williamie. I kto wie, może kiedyś to wasza historia stanie się tematem podcastu?